Dzień dobry. Dziś zdemontujemy przepustnicę z B M W tysiąc sto pięćdziesiąt i zamontujemy zregenerowane. Wyregulujemy je od podstaw. Ponieważ większość z nas nie dysponuje profesjonalnym sprzętem serwisowym, to zrobimy to za pomocą blaszki, wężyka i zegarów. Zegara? Zapraszam na warsztat.
Wymienimy przepustnice na zregenerowane. Te mają za sobą długie lata ciężkiej pracy. Przychodzi taki czas, że regulacje stają się coraz mniej efektywne. Obroty biegu jałowego falują, silnik trudniej wchodzi na wysokie obroty, a z jego okolic dochodzi czasem niepokojący stukot. Nie zawsze musi to być coś poważnego. Mogą temu być winne tylko przepustnice. Tylko i aż. Element czasem niedoceniany, od którego zależy również komfort jazdy motocyklem. Od ich sprawności i regulacji zależeć będzie bardzo dużo. Powrót do ustawień fabrycznych bez specjalistycznego sprzętu wydaje się trudny lub niemożliwy. Spróbujemy się do tych ustawień zbliżyć, pokazać sposób, który się sprawdza, ale nie jedyny. Zamontujemy zregenerowane przepustnice. Przy tej okazji zobaczycie, jak można ustawić śruby oporowe przepustnic, tak zwane stop śruby. Ustawić potencjometr położenia przepustnicy, tak zwany T P S. Wyregulować obroty biegu jałowego i naciąg wstępny cięgien Baudouina. I oczywiście jak przeprowadzić samą synchronizację. Aby wszystko miało sens, przepustnice muszą być czyste, a zawory w silniku mieć odpowiednio wyregulowany luz. Demontaż wtryskiwaczy nie jest konieczny, ale my chcemy załatwić przy tej okazji jeszcze jedną rzecz. Jeśli będziecie również to robić, zwróćcie uwagę na uszczelnienia. W tak wiekowym motocyklu po latach guma staje się mniej plastyczna i warto pomyśleć o ich wymianie, zwłaszcza że koszt niewielki, a pewnie nie będziecie tu zaglądać przez kolejne długie lata.
Być może będziecie chcieli przeprowadzić tylko samą synchronizację, a demontaż uznacie za zbędny. Oczywiście można tak zrobić, ale żeby taka operacja miała szansę powodzenia i długotrwały efekt, musicie być pewni, że osie przepustnic nie mają luzów, wszystkie uszczelnienia są sprawne, a całość jest należycie czysta, ze szczególnym uwzględnieniem obiegów przepustnic. Jeśli ponownego montażu nie przewidujecie zbyt szybko, gardziele w głowicach warto zabezpieczyć przed dostaniem się tam przypadkowych przedmiotów. Czynności po lewej i prawej stronie motocykla są niemal identyczne. To jest właśnie T P S, czujnik, który mówi komputerowi, w jakim położeniu są przepustnice, czyli ile w danym momencie odkręciliście manetę. Zamontowany jest tylko na lewej przepustnicy. Między innymi dlatego tak ważne jest synchronizowanie prawej z lewą, bo tylko z jednej komputer czyta dane. Zobaczcie, tak wygląda przepustnica niemyta od dwóch lat. Charakterystyczny głuchy dźwięk wyrobionego łożyskowania. Na pracującym silniku łatwy do zbadania. Wystarczy złapać mocno tutaj. Raz, dwa, trzy i mamy przepustnicę po regeneracji u pana Pawła z Nowej Soli. Jak nowe. I nie ma mowy o żadnych luzach. Tak wygląda dysza wtryskiwacza. Cztery małe otworki. Ich czystość jest bardzo ważna dla pracy silnika, dlatego można potraktować ten element odpowiednim preparatem do czyszczenia wtryskiwaczy. T P S. Kilkanaście lat pracy i napięcie mierzone w miliwoltach. Utlenione styki czyścimy odpowiednim preparatem.
Warto zadbać, aby nie dostał się do wnętrza. Nie można zapomnieć o drugiej stronie, więc podobnie czyścimy wtyczkę jakimkolwiek preparatem do elektrycznych styków. Zawsze trzeba pamiętać, aby zmyć go po kilku minutach i wysuszyć. My używamy kolejno tych trzech. Jak już tu jesteśmy, warto zadbać chociaż o tę część airboxa. Montujemy T P S. Uszczelnienie można delikatnie posmarować, na przykład smarem silikonowym, będzie łatwiej go umieścić na swoim miejscu. Śruby przykręcamy delikatnie, tak aby można było nim później operować. Przepłuczemy jeszcze paliwem ze zbiornika trasy do wtryskiwaczy, na wypadek jeśli zalegałyby tam zanieczyszczenia. Duży przepływ, większy niż zwykle, powinien je zerwać. Trzeba pamiętać tylko, aby po drugiej stronie założyć wtryskiwacz, inaczej będziemy mieli kałużę benzyny. To dobry sposób na zbadanie wydajności pompy paliwowej, ale o tym może przy innej okazji. Zaczynamy montaż. To zajmie niewiele czasu, za chwilę będziemy regulować układ. Wszystkie uszczelnienia, jeśli jest taka potrzeba, wymieniamy i delikatnie natłuszczamy. Dla wygody zamontujemy lewą przepustnicę najpierw do airboxa. Teraz ustalimy początkowe położenie przepustnicy, czyli ustawimy stop śrubę w odpowiednim położeniu. Musimy dostać się do styku oznaczonego numerem jeden w T P S. Dobra będzie na przykład igła krawiecka, wsuwamy ją wzdłuż przewodu pod uszczelnienie.
Potrzebny będzie multimetr i podłączamy się pod T P S i masę motocykla. Napięcia będą niskie, więc ustawiamy prąd stały, zakres do dwóch woltów. Upewniamy się, że przepustnica nie jest oparta na śrubie oporowej. Nie może się na niej opierać. Musi być całkowicie zamknięta. Włączamy zapłon. Ruszając na boki czujnikiem szukamy momentu, w którym zaczyna swoją pracę w dolnym zakresie. W tym przypadku to zero przecinek zero pięć wolta i blokujemy T P S. Teraz wkręcamy śrubę początkowego położenia przepustnicy. Kręcimy tak długo, aż wskazanie multimetru znajdzie się w pobliżu zero przecinek trzysta pięćdziesiąt wolta, trzysta pięćdziesiąt miliwoltów. Blokujemy stop śrubę nakrętką. W ten sposób ustaliliśmy pozycję zerowego położenia przepustnicy. Montujemy linkę, dbając o to, aby przepustnica opierała się na stop śrubie. Nie może wisieć w powietrzu. Naciąg linki ustawiamy tak, aby luz był możliwie jak najmniejszy. Od tego będzie zależeć później szybkość reakcji motoru na ruch manetką.
Pamiętajcie o dobrym przykręceniu masy do przepustnicy, inaczej powietrze będzie zasysane również tędy. Otwór jest przelotowy. Teraz do naszego zadania będzie należało ustawienie prawej przepustnicy dokładnie w takim samym położeniu jak lewej. My zrobimy to ustawiając identyczne ciśnienie w kolektorach w obydwu cylindrach. Tutaj wkręcamy stop śrubę delikatnie, na tyle, aby opierała się na niej przepustnica plus jeden obrót, ale nie kontrujemy jej nakrętką. Upewniamy się, że manetka jest w zerowym położeniu, linka luźna, a przepustnica opiera się na stop śrubie. Wkręcamy do oporu śruby regulacyjne. Potrzebne nam to będzie do regulacji śruby wstępnego położenia przepustnicy. Ciśnienia w obydwu gardzielach mają być identyczne. Powietrze nie może płynąć tędy, a tylko po obwodzie płatka przepustnicy. Dlatego zamykamy bypass do tego pomiaru. Inaczej powietrze zostanie zassane tędy i wypłynie tędy. Potrzebujemy dwóch kawałków blaszki o identycznej grubości, od jednego do dwóch milimetrów. Może to być na przykład listek szczelinomierza. Ponieważ silnik z zamkniętymi bypassami nie będzie chciał pracować, a my nie możemy do pomiaru po prostu dodać gazu, zasymulujemy taki ruch, podkładając blaszki pod obydwie przepustnice. Dzięki temu silnik nie będzie gasł. Pamiętajcie, aby nie ruszać manetki gazu, inaczej blaszki wypadną. Potrzebujemy wakuometrów, czyli dwóch manometrów mierzących podciśnienia. Będziemy tak regulować prawą stop śrubą, aby wskazania były identyczne.
Podłączamy lewą i prawą stronę. Uruchamiamy silnik. Obserwujemy wskazania i regulujemy śrubą prawej gardzieli, pilnując, aby podciśnienie było cały czas takie samo jak w lewej. Nagrzewamy silnik. W miarę wzrostu temperatury wartości będą rosły. Im będą większe, tym lepiej. Sprawdzamy ciśnienia. Jeśli w temperaturze normalnej pracy silnika będą identyczne, możemy zabezpieczyć śrubę początkowego położenia prawej przepustnicy. I mamy już obie przepustnice ustawione w identycznym początkowym położeniu. Wykręcamy śruby regulacyjne o dwa i pół obrotu. To jest jedynie wstępne położenie i nie ma większego znaczenia dla końcowej fazy regulacji. Ważne jest, aby było możliwie identyczne z obydwu stron. Teraz będziemy regulować wolne obroty, dbając o odpowiednią synchronizację, czyli identyczne podciśnienia w obydwu gardzielach. Najpierw wyrównujemy ciśnienie z prawej strony do lewej. Teraz po lewej stronie, wkręcając śrubę, obniżamy, wykręcając podnosimy obroty. Teraz znów wyrównujemy podciśnienie prawej przepustnicy do lewej. Robimy to małymi kroczkami tak długo, aż uzyskamy równe podciśnienia i żądane obroty biegu jałowego. Pozostało jeszcze ustawić identyczne napięcie cięgien przepustnic. Teraz możemy zaprzęgnąć fizykę do pracy i wykorzystać mały system naczyń połączonych, czyli tak zwaną U-rurkę. Jej zaleta to bardzo duża dokładność, ale oczywiście nadal możemy korzystać z manometrów. Ustalamy stałe, wysokie obroty w zakresie trzy do trzy i pół tysiąca obrotów na minutę, blokując manetkę gazu w odpowiednim położeniu. Teraz wykręcamy regulator naciągu linki tak długo, aż uzyskamy równy poziom cieczy w obydwu rurkach.
Wyłączamy silnik, blokujemy linkę, upewniając się, że przepustnica opiera się na stop śrubie. Wróćmy jeszcze do kontroli T P S na chwilkę. Tutaj na koniec regulacji spadło. Po uruchomieniu silnika wraca, ale to i tak nie są dobre wartości. Całość ułożyła się po dłuższej pracy silnika. Musimy ustawić prawidłowe wartości. Dobry zakres w początkowej fazie to trzysta sześćdziesiąt do trzystu osiemdziesięciu miliwoltów. Ważne, aby nie był wyższy od czterystu, bo silnik chwilę później wchodzi w zakres w pracy w innej pętli, ale to temat nie na dziś. Chyba nie warto bić się o każdy miliwolt. Zbyt wiele składników bierze tu udział, chociażby dokładność samego urządzenia pomiarowego. To, czy regulujemy na zgaszonym czy zapalonym silniku, czy światła są włączone i jak sprawny jest akumulator. Jeśli zmieścimy się w zakresie od trzystu sześćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu miliwoltów, będzie dobrze. Ustawiając T P S w górnym zakresie możemy uzyskać szybszą reakcję komputera na zmiany położenia manetki w początkowej fazie jego pracy, ale niekoniecznie musi to być moc. Teraz wykonamy małą procedurę, aby poinformować komputer o położeniu nowych przepustnic w stosunku do T P S. Wyjmujemy bezpiecznik od zasilania Motronika i po kilku minutach podajemy napięcie. Włączamy zapłon i na zgaszonym silniku kręcimy manetką w całym jej zakresie trzykrotnie. Słyszeliśmy, że nie jest to konieczne, słyszeliśmy, że jest, ale jak to z przepustnicami? Jest wiele sposobów. Ten jest skuteczny. W zamian dostajemy przyjemne oddawanie mocy i równie przyjemne obroty biegu jałowego.
Boom, boom, there's a knock at the door, but don't freeze in your tracks. It's the chance that you've been waiting for. It's the light coming through the crack. When life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold.
When life shows an open road, you know you should ride. Forget.